Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Uba, Żaneta. Witajcie serdecznie w trzecim vlogmasie. Witam się z Wami jak zwykle rano, <laughs> już po ogarnięciu się. Dzisiaj jest środa. W środy rzadko chodzę do biura, ale dzisiaj idę. Ze względu na to, że właśnie po pracy wychodzimy do baru i bez sensu dla mnie jechać jest potem i stać w korkach i się spóźnić. Lepiej od razu z biura wyjść do tego baru. Nie wiem, o której wrócę dzisiaj, dlatego że to będzie bardzo intensywny dzień. No, chciałabym wrócić tak przed 10 wieczorem. Z tego też względu, że w tym tygodniu tylko wczoraj udało mi się wrócić do domu o normalnej porze, a reszta dni była szalona i wracałam 9, 10. I tak będzie aż do samej soboty, także czuję, że już potrzebuję trochę odpoczynku albo trochę doładowania się takim spokojem. Lubię wychodzić, ale nie lubię, jak to wszystko jest tak, wiecie, złożone jedno po drugim, a szczególnie nie lubię, jak wypadają mi jakieś moje rutyny, bo ja bardzo lubię moje tygodniowe rutyny. I w każdy dzień, na przykład w środę zawsze robię jedną rzecz, w czwartki zawsze robię jedną rzecz, w piątki zawsze robię jedną rzecz, które są tam zawsze. Jeżeli chodzi o pogodę, nie wiem, co to dzisiaj będzie, dlatego że już wczoraj w nocy zaczęło padać. I fajnie jak pada, fajnie jak nie pada za dużo, bo jak tutaj pada, to jest taka bardzo mocna, intensywna ulewa. Ona zazwyczaj nie trwa długo, ale jest niesamowicie intensywna. No i tak popadało z samego rana, ale patrzę, słońce już wychodzi i nie wiem, jak się ubrać. Nie wiem, czy zarzucać na siebie kurtkę, czy nie. No kurtkę muszę tak czy inaczej wziąć ze sobą, ze względu na to, że potem będziemy siedzieć w ogródkach i będzie zimno. I cieszę się z tego, że nie pada w tym momencie, kiedy muszę jechać do pracy, <laughs> dlatego że jak tylko w Izraelu spadnie deszcz, to zaraz zaczyna się ogromny bałagan na ulicach i ludzie dostają świra, jeżeli muszą prowadzić samochody. Więc prawdopodobnie mój autobus byłby spóźniony, w ogóle by nie przyjechał, a potem stałabym w korku przez milion lat. Także odpukać, póki co wszystko wygląda w porządku. Zobaczmy teraz outfit of the day, pokażę Wam. No i będziemy musieli iść na autobus.
Dzisiejszego outfitu nie będę wstawiać na Instagram, bo coś mi nie klika, słuchajcie. Po prostu musiałam się w coś ubrać, bo nie planowałam tego, że będę dzisiaj szła do biura, więc nie miałam nic przygotowanego. A chciałam coś, czego nie będę musiała prasować, bo mi się nie chciało i nie miałam czasu. Także mam jakąś taką koszulę, która jest plisowana. No i jej plusem jest to, że nie trzeba było jej prasować. Mam spodnie w takie nadruki. One są trochę na mnie duże. Jak widzicie, one powinny być przyległe, a już są takie o. Ale nic, jest jak jest. No i buty mam dzisiaj eleganckie. Która jest godzina? Mamy 7 minut do wyjścia, także ja się powoli zbieram.
Jadę do biura. Jak coś się będzie ciekawego działo, to Wam pokażę po drodze. A jak nie, no to zobaczymy się wieczorem.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play.
Tutaj mamy podeszczowy Tel-Awiw, jest bardzo wietrznie. Może zobaczycie po tych palmach. Więc wydaje mi się, że na tym deszczu rano i w nocy się nie skończy. Pewnie nadciągnie to za jakieś pół godziny, bo widzę, jak się chmury szybko przesuwają. No a Tel-Awiw jest zawsze w budowie, zawsze. Więc tutaj mamy jedną budowę, będą biurowce. Z drugiej strony też widzicie jedna tutaj, <laughs> jedna tutaj. I dookoła budowa, budowa, budowa. W miejscu, w którym jestem, Namal, czyli taka marina. Jest tyle różnych placów budowy i dziwnych rzeczy, które się tutaj dzieją, że nie ma miejsca, gdzie nie będzie pyłu albo nie będzie hałasu. Ale tam dalej jest morze, więc jest ładnie. Spojrzałam na zegarek i zobaczyłam, że mam jeszcze chwilę czasu, więc chciałabym Was zabrać nad samo morze. Znaczy to jest nad samo morze. Jesteśmy nad samym morzem, ale żeby zobaczyć wodę. Więc morze jest dzisiaj niesamowicie wzburzone i robi to niezłą robotę. No i popatrzymy, popatrzymy i idziemy do biura, bo trzeba pracować, co zrobić.
As we eat, and while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a
Hej Wam, jest godzina <laughs> 9:20 wieczorem i dopiero wracam do domu. No, nie widziałam się z Wami przez cały dzień, a to dlatego, że praca, praca, no i potem poszliśmy do baru, jak mogliście zobaczyć. No i ja wracam sobie powoli do domu, już jestem na tak zwanej dzielni. Nir pojechał na ceramikę, więc nie będzie go jeszcze przez półtorej godziny, więc mam dom dla siebie i dla kota. I jestem <laughs> trochę zmęczona. Jutro już chyba nie jadę do biura, tylko sobie będę pracować z domu, bo trochę mnie ten tydzień wymęczył, a to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec, jest dopiero środa. No i 20 minut temu wleciał pierwszy vlogmas na kanał, więc muszę zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że będzie dobry odzew od Was. I muszę go powstawiać, muszę po prostu powstawiać linki wszędzie i dać wszystkim znać, że ten vlogmas jest.
Także pierwsze co, to wejdę do domu, przeskoczę w dres i ogarnę tego właśnie vlogmasa pierwszego. Okej, jest trochę zimno. Jak widzieliście rano, morze było bardzo wzburzone, padało też. I jak widzicie, jestem w kurtce i trochę mnie przywiało. Okej, powoli wchodzę do domu i odezwę się do Was już, jak się troszeczkę ogarnę.
Hej Wam, <laughs> już przeskoczyłam w dres, zjadłam, trochę się zagrzałam i piję kawę. Szula oczywiście już tutaj kroczy. Nie drapiemy. No w każdym vlogu to musi być. W każdym vlogu Szula musi drapać sowkę, bo nie byłby sobą. Powiem Wam, że przymarzłam przeokropnie, a nie jest to jakaś temperatura, którą z Polski kojarzyłabym jako mrożącą krew w żyłach. Jest takie około, nie wiem, 13 stopni teraz na zewnątrz, no i pada. Ale wydaje mi się, że w Izraelu temperatury są bardziej takie przeszywające, czyli jak jest zimno, powiedzmy sobie 5 stopni, to przeszywa Was aż w kościach, bo jest po prostu wilgotno. I podobno jest z gorącem, to jest takie gorąco przeszywające, że aż jest Wam duszno i to też jest związane właśnie z wilgotnością powietrza, przynajmniej ja to tak odczuwam. A teraz powiem Wam, co ja zazwyczaj robię w środy wieczorem i dla niektórych może się to wydawać, nie wiem, jakąś głupią fanaberią, ale ja tak funkcjonuję, że lubię mieć jakieś rytuały, znaczy to nie są rytuały, tylko po prostu ja muszę mieć rzeczy zaplanowane. Jak coś idzie nie pod plan albo nie robię danej rzeczy w dniu, w którym zazwyczaj ją robię, to mój mózg trochę wariuje. I kiedyś myślałam, że może coś jest ze mną nie tak, że nie wiem, nie jestem spontaniczna, czy no nie wiem, jestem nietowarzyska, czy jakaś dziwna. Teraz wiem, że tak nie jest, po prostu wiem, że muszę sobie planować i pisać i wiedzieć, co kiedy się stanie, żeby zachować spokój ducha i żeby mi się lepiej żyło, żeby nie było takiej sytuacji, że dostaję ataków paniki, bo nie wiem, coś się dzieje o 10:07, a nie o 10:00, bo tak wcześniej się zdarzało. No i właśnie jeżeli chodzi o środy, to no tak jak mówiłam, może się wydawać Wam to głupie, ale mentalnie bardzo mi to pomaga. Planuję sobie ubrania, jakie będę nosić w następnym tygodniu, aż do następnej środy.
I wiem, że są osoby, które na przykład nie zwracają na to uwagi i biorą pierwsze lepsze spodnie i pierwszą lepszą koszulkę i to jest zupełnie w porządku. To nie jest też tak, znaczy ja bardzo zwracam <laughs> uwagę na moje ubrania ze względu na moją pasję do ubrań, bo nie wiem, czy wiecie, studiowałam projektowanie ubioru i kostiumu teatralnego na łódzkiej ASP. To jest jedno i po prostu to lubię, ale też jest to, że muszę mieć zaplanowane. Nie mam za bardzo czasu w tygodniu, żeby o tym myśleć, co jutro będę nosić i tak dalej. A już rano, gdybym miała stać przed szafą i przebierać i dopasowywać albo myśleć, prasować, to już w ogóle nie wchodzi w grę. Rano mam wszystko zaplanowane co do ostatniej minuty i jak mam wychodzić na autobus na przykład, to wychodzę zawsze o tej samej porze. Co robię w środę? Długopis i zeszyt. Wiem, że mogę to robić na iPhone'ie albo na komputerze i zazwyczaj wszystkie notki robię sobie online, ale to lubię sobie rozpisać. I wypisuję, gdzie będę szła w danym tygodniu. Więc na przykład wiem, że jutro się nie ruszam z domu w ciągu dnia, ale wieczorem spotykam się z Agatą, więc piszę, że czwartek wyjście. Potem w piątki zazwyczaj rano jeżdżę na terapię, ale ten piątek jest specjalny, ponieważ rano jadę na terapię, a prosto z terapii idę na wesele mojego <laughs> znajomego z pracy, więc po prostu na terapię już pojadę w outficie weselnym i stamtąd wezmę taksówkę i jadę prosto na salę weselną. I potem myślę sobie, ile razy będę szła do biura. No w tym tygodniu byłam w biurze 3 razy i jestem trochę zmęczona, więc zakładam, że będę w biurze być może 2 razy w tym tygodniu. Zobaczymy. I jeszcze mam jedną wizytę wieczorną w poniedziałek, także piszę biuro razy 2. Co mnie bardzo martwi, nie zaplanowaliśmy jeszcze, co będziemy <laughs> robić w sobotę i nie wiem, co sobie przygotować na sobotę. Zazwyczaj w soboty bez vlogmasa, kiedy tego vlogmasa nie nagrywałam, nagrywałam sobie filmy z samego rana, a potem gdzieś wychodziliśmy do restauracji i tak dalej. Myśleliśmy, żeby pojechać gdzieś na łono natury, ale pogoda zbytnio nie sprzyja i prawdopodobnie będzie padać, więc zakładam, że w sobotę też będziemy wychodzić być może do knajpy albo na kawę. Nadal nie jestem pewna, jeżeli chodzi o wesele i izraelskie wesela, ludzie się tutaj tak bardzo nie stroją, nie szykują się aż tak bardzo, więc możecie spotkać na weselach ludzi, którzy na przykład przychodzą w dżinsach i w koszulce i to jest jak najbardziej okej i nie ma z tym żadnego problemu.
No ja w dżinsach i w koszulce nie pójdę, ale też nie będę, wiecie, <laughs> nie będę robić tam wyjścia do opery w Wiedniu, tylko po prostu ubiorę się w jakąś sukienkę, albo zazwyczaj na wesela chodziłam w spodniach od garnituru, w koszuli i w marynarce i w płaskich butach i tak mi było najwygodniej, żeby tam podskakiwać, tańczyć i tak dalej. Wiem, może komuś takie rady się przydadzą, jeżeli macie problem na przykład z atakami paniki rano, że wszystko Wam się rozsypuje i nie wiecie, co założyć, co ubrać. Jeżeli już będziecie wiedzieli, jaki macie plan na poranek i będziecie mieć wszystko ułożone w kostce, od tego, co będziecie nosić najwcześniej, do tego, co najpóźniej, to już to nie będzie zajmowało Wam Waszej głowy i dzięki temu pozbędziecie się dużej ilości stresu. Ok, podliczam, zaraz sobie zajrzę do szafy, zobaczę, co tam się znajduje i co mi będzie pasować.
Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low.
Tak wygląda <laughs> sytuacja po tym, jak już sobie wszystko znalazłam i rozpisałam. Tu już się grzeje żelazko. Ja sobie te rzeczy prasuję dzisiaj i układam w kostkę, żeby było tak, że te, które będę nosić najwcześniej, są na wierzchu i potem te, które są na samym spodzie, są na samym końcu. Zdecydowałam się wreszcie, co będę nosić na weselu, czyli to będzie to kwiatowe coś. To pewnie zobaczycie, jak nagram Wam vloga. Tutaj też widzicie drabinę, dlatego że nie dosięgam do samej góry szafy sama, więc po prostu wchodzę sobie na drabinę i mam wygodniej. Biorę się za prasowanie i za układanie tego wszystkiego tak jak trzeba, żeby tutaj nie było bałaganu, chociaż ten pokój to jest po prostu mój składzik. To jest garderoba slash pokój do nagrywania slash wszystko i nic. Także tutaj nie ma <laughs> żadnego ładu i składu, jest po prostu wszystko. Temat ostatni na dzisiaj to jest ciepełko w Izraelu i w izraelskich mieszkaniach, kiedy jest na zewnątrz zimno. Może niektórzy z Was żyli w krajach południowych, bo ja miałam taką sytuację na przykład w Hiszpanii, że nie ma w mieszkaniach centralnego ogrzewania. I w Izraelu, może w Jerozolimie jest, albo gdzieś w takich miejscach, albo w prywatnych domach, ale przeważnie w mieszkaniach nie ma centralnego. Wydaje mi się, że po prostu się to nie opłaca. <laughs> Z drugiej strony bardzo bym coś takiego chciała, bo jednak w zimę jest zimno. I w zimę ja tutaj bardziej marznę niż marzłam w Polsce, jeżeli chodzi o mieszkanie, no bo w Polsce zawsze można było sobie nagrzać i chodzić w koszulce z krótkim rękawem. No ja jestem jeszcze w koszulce z krótkim rękawem, bo się trochę
zgrzałam przy prasowaniu, ale ogólnie na przykład poranki są <laughs> niesamowicie zimne. I dzisiaj jest pierwszy taki zimny dzień, więc trzeba się trochę przygotować. Więc tak, po pierwsze, czym się ogrzewa izraelskie mieszkania, to jest klimatyzacja. Klimatyzacja nie służy tylko do chłodzenia, ale może też nawiewać ciepłym powietrzem. I ze względu na to, że w większości mieszkań taka klimatyzacja jest, przynajmniej w jednym pokoju, to po prostu dmucha się tym ciepłym powietrzem i mieszkania się nagrzewają. Mieszkania bywają nieszczelne, więc, znaczy nieszczelne, chodzi o to, że okna nie są aż tak szczelne jak w Polsce, są złożone z mniejszej ilości, że tak powiem, szyb, <laughs> czyli jest szyba pojedyncza, nie ma podwójnej albo potrójnej. No może w nowych mieszkaniach widziałam podwójne, ale to tyle. I to ciepło bardzo szybko ucieka. Plus to, że z klimatyzacją może być taki problem, że to powietrze jest suche i na przykład będą Was swędziały oczy czy nos. No i klimatyzacja też ma odgłos, chyba że jest bardzo nowa i na przykład zasypianie przy klimatyzacji dla mnie odpada totalnie. Nieważne, czy to jest lato i jest gorąco, czy jest zima i jest zimno. My w tym mieszkaniu jeszcze nie testowaliśmy zimy, bo jesteśmy tutaj nowi i mamy klimatyzację w tym pokoju, w sypialni i w salonie. Nir już wyczyścił filtry od klimatyzacji, bo to jest ważne, żeby je czyścić, o czym niektórzy zapominają i ci ludzie, którzy mieszkali tu wcześniej, o tym zapomnieli, więc wyczyszczenie <laughs> tego to było nie lada wyzwanie. No i chyba od jutra zaczniemy dmuchać po prostu klimatyzacją. Jeżeli chodzi o takie dogrzewanie grzejnikiem, to mamy jeden taki przenośny grzejnik na kółkach, który się podłącza do kontaktu i jego będziemy używać pewnie w sypialni, żeby go podłączyć na noc. Dlaczego takich grzejników nie postawimy sobie wszędzie? Dlatego, że to jest niesamowicie droga sprawa. Prąd w Izraelu jest drogi, a to pożera mnóstwo prądu. Klimatyzacja zresztą też. Ale gdyby to wszystko połączyć, to sezon grzewczy byłby naprawdę niesamowicie <laughs> drogi. No nie ma co się oszukiwać, dodając wszystkie opłaty, jakie trzeba w Izraelu zapłacić za to, żeby żyć <laughs> albo oddychać. Jeżeli chodzi o wodę, dużo mieszkań ma coś, co się nazywa dud szemesz i to jest niesamowita sprawa, dlatego że jest to bojler na energię słoneczną. I te bojlery są wtedy ustawione na dachu budynku, w którym mieszkacie i wtedy, kiedy w Izraelu jest bardzo słonecznie, praktycznie nigdy nie musicie tego bojlera sami włączać, dlatego że ciepła woda będzie prawie zawsze i to za darmo. My w tym mieszkaniu niestety nie mamy dud szemesz, czyli ten bojler musimy podłączać przez prąd, więc nie ma takiej dowolności, że na przykład chciałabym w południe wziąć prysznic
I mogę go wziąć, dlatego że cały czas mam ciepłą wodę. Nie zawsze muszę myśleć wcześniej, że ok, jeżeli biorę prysznic o północy, no to woda musi się zacząć grzać około 11. No teraz jak zaczyna się robić zimno, no to tak z półtorej godziny, żeby wystarczyło na dwie osoby, na dwa takie dłuższe prysznice. Jest też timer, więc timer można sobie ustawić i wtedy nie trzeba o tym pamiętać. Trzeba pamiętać natomiast o tym, że jak się wstawi bojler, to trzeba go wyłączyć, bo jak go nie wyłączycie, to woda zacznie być za gorąca i rury mogą pęknąć. <laughs> Nie będę rozwijać tego tematu, ale uwierzcie mi, że rury, które pękają wrzątkiem, to nie jest dobre doświadczenie.
Hej, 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 nadaję do Was już z sofy. O, powoli się szykuję do tego, żeby iść spać. No, dzisiejszy dzień dał mi w kość, głównie przez to, że przemarzłam w Izraelu. Jak widzicie tutaj nasza prokrastynacja, jeżeli chodzi o zakrycie kabla. No co zrobić? I jeszcze to mieszkanie jest w trakcie urządzania, chociaż to jest już końcówka, a wiecie, jak jest z końcówkami, że jak już zrobicie te główne rzeczy, to już po prostu potem się nie chce martwić o pierdoły, czy na przykład niebieski kabel, który zwisa w samym środku salonu. No po prostu mi się nie chce o tym myśleć, ale ze względu na vlogmas może pomyślimy o tym razem i w przyszłym tygodniu zaczniemy tutaj jakoś to mieszkanie ogarniać i może nawet udekoruje się to świątecznie. No trochę już pomontowałam tego vlogmasa i chciałabym go skończyć przed spaniem. Widzę też, że ten pierwszy vlogmas powoli zaczyna Wam się podobać. Jest już parę komentarzy, także niezmiernie mnie to cieszy i jutro zacznę na nie odpowiadać, bo dzisiaj nie chcę po prostu odpowiadać dla odpowiedzi, tylko chcę naprawdę przeczytać to, co macie do powiedzenia i odpowiedzieć każdemu z osobna. Na dzisiaj to już chyba wszystko, co chciałam Wam pokazać. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jutro będziemy pracować z domu, także będę się odzywać do Was w ciągu dnia trochę częściej. I jeżeli ten vlogmas Wam się spodobał, bardzo proszę zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał klikając w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który się pojawi na tym kanale. Na dole pod filmem macie też link do playlisty ze wszystkimi vlogmasami, także możecie zacząć od początku, od końca, jak chcecie, tam będzie wszystko. Zapraszam Was też na moje inne social media, a szczególnie na Instagram, gdzie jestem częściej, prawie codziennie i wstawiam różne zdjęcia z Tel Awiwu i nie tylko. Link oczywiście też będzie w opisie na dole i zapraszam Was na moją stronę internetową, link też w opisie na dole. Dziękuję Wam serdecznie za czas spędzony ze mną dzisiaj i do zobaczenia jutro. Pa!
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll All dance the hora, gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning.